Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony wasz ulubiony, czyli Tobiasz. I dzisiaj będę testował artefakty, w sensie nowe po prostu pobrane rzeczy, które mam. Mam wrażenie, że jest coś inaczej, że jestem albo coś mały, albo ta mapa jest coś za wielka. Nie wiem, na tej mapie widzicie, trochę tego mamy tutaj. Broni troszkę więcej doszło, N P C <laughs> troszkę więcej. Na przykład mamy Scryofila. Ehm, weźmy na przykład boss fight. O kurde, goście spiją. Oj. A, on ma osiemset życia. Chyba obudziłem wilka. On ma osiemset życia? Czekajcie, widzowie, ja tam do niego zaraz podejdę. A, zniknął. <laughs> Tak czy siak dzisiaj będę, będziemy testować różne rzeczy, jak widzicie. I w sumie i nie tylko. Są jakieś long. Nie wiem, jak to działa, ale okej. To są, jak widzicie, dużo jest bomb, jakieś C cztery, jakieś miny, jakieś latające. Co to, rakieta jakaś? Sprawdźmy. O, leci rakieta. O, wybuchła. I tak samo mamy, mam, nie wiem czemu, na broniach y, y, Minecrafta. Jest I'm, I'm Steve, ale... Ale coś nie chcę dokończyć, poczekajcie, jak zrobię tak. Dochodzi The Nether. No fajnie. Dobra, gdzie, to mamy, co my tu mamy jeszcze za bomby, widzowie? Odcinek na, na szybko, bo już czasu nie mam i Wielkanoc i wiadomo. Dlatego nagrywam po prostu cokolwiek, jak będzie taka nuda, to mi potem pisać, że a, to taka nuda. No, nie mam pomysłu, no widzicie, no najgorzej. Mam też drabinę, którą pobra-, pobrałem, jak widzicie. Nie wiadomo czemu nie mogę jej wziąć. Jakieś dziwne krzyki tam słyszę. A bo ona jest w przedmiotach. A, no to zaraz ją weźmiemy normalnie. Jest jakiś zegarek, który za ciul nie wiem jak działa. Nie wiem, jeśli też się nie dowiem. Mamy gas station, lightsabers. A co to było? Ups, nie ten klawisz. Kurczę, gdzie to jest? No. Gdzie ten program do nagrywek? O, dobra, mam. Jeszcze raz. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Jej, G-Man. Co mnie tak odbija dziwnie. O, przetestujemy również Black Hawka, czyli helikopter.
Czyli chciałem powiedzieć helikopter. Zobaczmy, czy działa to w Garry's Modzie. Wsiądźmy do niego. O kurcie, ty. Mm, ja się tym lata tylko. Chciałbym wiedzieć jak, ale chyba się nie da. A Ceslą? Numpad. Dobra, nie wiem, nie dowiem się, idę na kręgielnię. Muzyczka. Hmm, dzisiaj miał dołączyć do mnie jakiś gość, a nie wiem, gdzie on jest. Co, co, co to było? O, witam pan, na kim pan jest? Chyba jakiś mechanik. Hmm, nie wiem. Tu, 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 można wpisać tak. <laughs> Jak tańczę, co jest? Ty, tego dodatku też nie było, Mati. Y, Fish Act Dance. No uciekaj. Gdzie jesteś? <laughs> Wiesz, jak tańczysz?
<clears throat>
A, zapomniałem powiedzieć, gram dzisiaj z Mati. Mati, przywitaj się.
Cześć.
No właśnie, dzisiaj będziemy robić różne rzeczy.
Masz dziesięć sekund, żeby uciec.
Kurde, wkurzający zabójca. <laughs> Uciekłem!
Ale umarłeś.
No to w takim razie zaczynamy. Do bloku chodźmy. Zapisy. A to na czwarte piętro. <clears throat> Gary, nie wróć. Garry's Mod. Wkurzający zabójca asasyn. Ach, mamy dzisiaj piękny dzień. A, dzisiaj planuję iść do sklepu. Nie wiem, co mnie dzisiaj spotka, ale planuję iść do sklepu. W takim razie można wyjść z buta. Znaczy odwiedźmy sąsiada, też go nie ma. Winda. Zanim ta winda się na to czwarte piętro doczłapie, to zjem sobie popcorn. Może nie Roberta. E, winda na zero. Marvel. Miau.
Dobra, idziemy. Co tam się dzieje? To ja w takim razie lecę do sklepu. Albo jadę, czekajcie, kupiłem sobie nowy samochód, zobaczcie. A już go znacie pewnie. Ups, nie ten klawisz. To dzisiaj polecimy w takim razie. I believe I can fly, I believe I can touch. You can play in. Chwila, czy ja umiem latać? No właśnie. Tam, tam się coś dymi spod kręgielni. Nie wiem pojęcia, dzisiaj lecę do sklepu, aby były produkty jakieś. Uwaga, lądujemy. O! Nie do metra! O Jezusie.
Jezu, to zrobił?
<laughs> Nie! Odezwał się koleżka. Dobra, jedziemy do sklepu. Cofamy. Nie na posterunek policji! Nie do metra! Uj, Jezu święty. Co się śmieje? Dobra, jesteśmy w sklepie. O Jezus, dobra, idę do sklepu. Puk, puk. Pusto. Czemu tu jest ketchup? Tu też, tu też. Kurczę, coś tak pusto w tym sklepie. Halo, jest tu to? Jakieś cia... Nie wiem, nikogo. Co, Wielkanoc nikogo nie ma? Czy to jakaś niedziela palmowa, handlowa, czy coś, że tak pusto wszędzie? No nie ma, no kurde, do domu trzeba jechać, no. Czemu ciągle ktoś ginie tam? Nie wiem, lecimy na kręgielnię sprawdzić. Kurde, wyjechać tym autem to będzie jakiś cud, widzowie. Driftem. No cofaj. Dobra, jedziemy na kręgielnię. Ale nie tak. <laughs> Tu może szybciej będzie, jak polecimy. Uwaga, będzie ostre lądowanie, widzowie. Trzymajcie się! O! Ale urwał, ale to było dobre. Z buta na kręgielnię. Kurde, gdzie się wszyscy podzieli, no? Kto to strzela? Mój samochód! Kim pan jest? O nie. Kim pan jest, mówię?
A nie miałeś tak zrobić.
Kim pan jest? Moje auto!
O nie.
Spadnie zaraz! Uuu. Oj się wkurzy. To ja nara. Nie ma mnie. Jednak jestem. Dzień dobry, proszę pana. Mój samochód! Oj, kto pana tak po... Auć. Ten odcinek będzie katorga, widzowie, ja nie mam kompletnie pomysłu.
No nie wiem, Mati też chyba nie chce coś ze mną współpracować. To przetestujmy w takim razie N P C. O, w mordę. Aj, biec nie mogę, aj! Zadźga mnie. To może... Tylko nie dziecko z nożami! Zresp mi każdego. O kurde. Oj, stranger! No, panie Mati, nie idź tylko na kręgielnię. Uuu! To ja, gdzie jest moje auto? No już nim nie pojadę. I wiem, jak się mogę ich jedynie pozbyć, widzowie. Wiecie jak? Zobaczcie. Kurde, zaraz mnie dogonią. Aj! Spokojnie, proszę się nie dusić. Mogę się jedynie takich pozbyć. <laughs>
Odjeżdżam z dala.
Dwa, jeden, zero! O Jezu.
Samochód mnie zabił.
<laughs> Widzowie, chyba, o Jezu! Auć. Uuu, dzień dobry, kim pan je? Chciałem się tylko zapytać, kim pan je. Oj, nie ten klawisz. Nie ten klawisz. Mati, budź się! Mati, jedź, kurde, szybciej! Jedź! O kurde. Chyba żyjemy jeszcze. Stupid! Ja wsiadam. Ja nie chcę kierować. Nie! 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 Au! <laughs>
Nie, nie, nie da się z nim grać.
Wyszedł z gry!
Nie da się z nim grać.
Wyszedł z gry. O kurde, widzowie, chyba byłoby na tyle. Ten odcinek to jest katorga, nuda. Ja nie wiem, po prostu nagram coś, żeby było na dzisiaj po prostu i tyle. Aż nie umarłem. To jeszcze do, do, zrobimy tak. I tak. I tak. I tak. I można ginąć. O kurde. Serwer wy... Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie subika i lajka. Do zobaczenia, cześć i papa. Ten odcinek to jest... O jest. Nie, katorga, ja nie. On nic nie zarobi. Tylko nie piszcie złych komentarzy. Był na szybko, dobrze? Papa.